Cześć raczki, witam Was w horoskopie na lipiec. Zobaczymy sobie, jak będzie się przedstawiał poszczególny miesiąc w perspektywie tygodni. Jak Wasz cel, co nim będzie, co będzie przeszkadzało, by osiągnąć cel, czego się nie spodziewacie, jak Wasze otoczenie, praca, miłość i rada. Zobaczmy. Pierwszy tydzień lipca, karta gwiazdy, czyli spełnienie marzeń, nadzieja na to, że marzenia się spełnią. Możecie zostać dostrzeżone, możecie, no ktoś może na Was zwrócić uwagę w pierwszym tygodniu lipca. Może być tak, że będziecie coś celebrować, świętować. Może być też tak, że mogą się spełnić Wasze marzenia, jakieś plany, oczekiwania na coś. Tutaj jest duże pokłady wiary w to, że będzie dobrze, że coś się uda, że uda się być może osiągnąć jakieś marzenie, że uda się coś zrealizować. No więc tutaj dużo takich możliwości. No, powiedziałabym, że może być tak, że coś się tu zrealizuje. No ale zobaczymy. Drugi tydzień lipca. Drugi tydzień lipca przedstawia się w karcie 9 buław, czyli tutaj jakieś takie, powiedziałabym, asertywność, to przede wszystkim, jakieś zasady. Możecie się odcinać od pewnych rzeczy, od pewnych sytuacji. Może być tak, że będziecie chcieli, by coś odbywało się według jakichś zasad, reguł, ale waszych zasad. Nie będziecie powielać błędów, na przykład tych samych. Tu może ktoś chcieć wrócić do was z przeszłości, może chcieć się dogadać, porozumienie jakieś, no ale to będzie takie dosyć twardo, będziecie stać na granicy jakichś swoich decyzji i nie pozwolicie sobie pójść na skróty, raczej będziecie się trzymać swoich postanowień. Trzeci tydzień lipca to król kielichów. Możecie mieć do czynienia z ojcem, partnerem. No, trzeci tydzień to mogą być jakieś sprawy wokół właśnie tych osób. Może te osoby będą dla Was wsparciem, może być tak, że pomogą Wam w różnych tutaj kwestiach, sytuacjach, ale jakieś rozmowy, spotkania również z nimi. Więcej czasu może trzeba będzie im poświęcić. Król kielichów to również ogólnie może być starszy mężczyzna, to może być lekarz, to może być ktoś z żywiołu wody, czyli rak, ryby, skorpion, ktoś na stanowisku, ktoś doświadczony, więc możecie mieć styczność też z taką osobą.
Czwarty tydzień lipca, no to karta siedmiu mieczy, to karta, która mówi, by uważać na jakieś oszustwa, na złodziei, na manipulantów, wszystko czytać, co podpisujecie, uważać na pieniądze, żeby niepotrzebnie nie wydawać, niepotrzebnie nie kupować czegoś, to jakieś promocje mogą być, które wcale nie będą korzystne dla Was. Może ktoś prowadzić przeciwko Wam jakąś grę. Ktoś, po kim się tego nie spodziewacie, ktoś tu jest nieuczciwy, niesolidny. Jakaś propozycja może być również kwestią wykorzystania Was, na przykład na jakąś informację, wiedzę. Ktoś może chcieć zdobyć jakieś informacje od Was. No więc taki czwarty tydzień lipca to taki ostrożny, bym powiedziała. Co będzie Waszym wyzwaniem lipca? Raki. Czwórka mieczy. Powiedziałam odpoczynek. Może właśnie zdystansowanie się do pewnych spraw, do pewnych rzeczy. Odpoczynek pod tym względem, że może jesteście przemęczeni, potrzebujecie dla siebie czasu, potrzebujecie dla siebie takiego spokoju, ciszy, by coś sobie przemyśleć, by się nad czymś zastanowić, by móc przedsięwziąć jakieś kroki, więc po to potrzebujecie tego czasu. Może być tak, że wyzwaniem będzie taki dystans do sytuacji, które mają miejsce, do osób, z którymi się otaczacie być może. Dystans do pracy, dystans do jakichś osób, tak, jakichś sytuacji tutaj, które się dzieją w waszym życiu. Mówiłam o odpoczynku, no dla niektórych wyjazd jakiś, no może pobyt w sanatorium dla niektórych, jakiś taki, to może być wyzwaniem dla Was. W ogóle mam wrażenie, że takie raczej danie sobie takiego spokoju. Może być tak, że jesteście zestresowani jakimiś sytuacjami, no i tutaj też chodzi o to, by się zrelaksować, żeby sobie odpocząć, oddychnąć, po prostu złapać oddech właśnie od tego, co się dzieje wokół Was. Więc w lipcu to by było wyzwaniem. A co będzie przeszkadzało? Co na to nie będzie chciało pozwolić? No jakieś kwestie biznesowe, jakieś kwestie załatwiania czegoś, jakieś oferty, propozycje. Ktoś tu może, wy sobie może będziecie chcieli odpocząć od pracy, a tu mogą przyjść jakieś oferty pracy. Wy będziecie sobie chcieli odpocząć tu od jakiejś, nie wiem, relacji, znajomości, a tutaj pojawiają się znowuż jakieś okazje, szanse. No akurat taki moment, tak, że chcecie, nie wiem, albo jedziecie gdzieś, na przykład na wczasy, czy gdzieś w ogóle jedziecie sobie odpocząć i tu nagle pojawiają się oferty, propozycje jakieś. No po prostu dużo się dzieje, bo akurat Was ma nie być w tym czasie, więc tutaj też takie kwestie. Mogą być tu korzystne jakieś oferty, propozycje, no i one Wam będą przeszkadzać w Waszym odpoczynku po prostu.
Dobrze, a czego się nie spodziewacie, nie widzicie? 10 buław. Możecie nie widzieć tego, że jakieś problemy można za sobą zostawić. Trzeba je w jakiś sposób rozwiązać i są wyjścia z sytuacji. Można pozbyć się tutaj jakiejś kwestii, które na Was ciążą. Być może macie trudne sytuacje w tym miesiącu i możecie się pozbyć tego ciężaru z siebie, tylko właśnie może trzeba przemyśleć, zastanowić się, jak to zrobić, jak tu przeorganizować pewne rzeczy. Stąd potrzebna Wam cisza, odpoczynek, taki dystans, nabranie właśnie takiego dystansu, żeby aż tak nie myśleć, żeby móc po prostu w jakiś sposób tak trzeźwo spojrzeć na pewne sprawy, bo tutaj pokazuje się, że jest szansa na to, by je zostawić. A jakie będzie otoczenie w tym miesiącu? No, 7 kielichów się pokazuje w otoczeniu, czyli powiedziałabym, że będziecie faktycznie brać pod uwagę jakieś opcje, możliwości, ale będziecie się zastanawiać. No tak jak tu widać w czwórce mieczy też są jakieś zastanawianie się, przemyśli cały czas gdzieś tam w głowie, po to potrzeba ciszy, spokoju. Natomiast tu pokazuje się w otoczeniu, że będą jakieś okazje, szanse się będą pojawiały, jakieś możliwości, na przykład na rozwiązanie jakiegoś problemu, ale będziecie się nad tym zastanawiać. Gdzieś jakieś niezdecydowanie będzie. No, otoczenie może być sprzyjające, może Wam podrzucać różne pomysły, tylko Wy możecie być niezdecydowani, który będzie lepszy, na który się zdecydować, które wyjście wziąć, nie wiem, z kim tu podpisać umowę jakąś, no różne tu kwestie. W każdym bądź razie u Was się pokazuje niezdecydowanie, ale opcje będą różne. Praca. Praca dla osób, które już pracują. Zobaczmy, to jest piątka buław i dwójka kielichów, więc myślę, że w pracy może być jakiś spór o coś, o jakąś umowę, o jakąś ugodę, o to, by się dogadać, ale wszystko się uda pozytywnie załatwić. Tutaj jest porozumienie, więc myślę, że warto walczyć o coś. Tu może jakaś konkurencja też być, walczyć możecie o to samo, o jakiś przetarg, o jakąś umowę, podpisanie czegoś. Ale myślę, że to Wy macie szansę na to, żeby podpisać z kimś coś, bo tutaj pokazuje się, że będziecie z sobą zgodni, Wy i na przykład, nie wiem, pracodawca, czy Wy i jakiś partner, z którym będziecie chcieć podpisać jakąś umowę. Pokazują się jakieś kłótnie, pokazuje się też tak, że może być taka sytuacja, że na przykład to szef Wam da jakąś propozycję, a nie innym osobom i na przykład ci współpracownicy, z którymi będziecie pracować, no to oni będą o to źli, tak? I tutaj jakaś awantura, kłótnia może wybuchnąć właśnie, ponieważ ktoś będzie zazdrosny, bo nie dostał czegoś, wy dostaliście, więc tutaj też mogą być takie kwestie, ale mam wrażenie, że Te kłótnie, nawet jeśli będą jakieś wymiany zdań, to jednak sobie poradzicie z nimi bardzo dobrze, dobrze wybrniecie z tych tutaj jakichś takich sytuacji trochę napięciowych, stresowych bym powiedziała. Dla osób, które szukają czegoś, szóstka buław oraz głupiec. Bardzo dobry czas, żeby coś znaleźć. Coś w ogóle nowego. Coś może być związane na przykład z jakąś podróżą, czyli gdzieś trzeba będzie pojechać na rozmowę, dojechać gdzieś, ale niekoniecznie. Może być też związane z dziećmi tak naprawdę. W każdym bądź razie tutaj jest coś nowego, pokazuje się jakaś nowa propozycja, nowa oferta, nowe możliwości i zwycięstwo, więc tak, uda się, jest duży sukces, będziecie bardzo zadowoleni, bo karta sześciu buław to zwycięstwo, ale też no, takie docenienie Was, sukces, zadowolenie z tego, to jest takie, no takie wow, bo tu się docenia pracownika, więc bardzo fajnie i coś nowego, w ogóle coś totalnie nowego. Może nie spodziewacie się tej nowości, takiej oferty, takiej propozycji. Może po raz pierwszy będziecie startować czy aplikować na takie stanowisko, czy na takie miejsce. W każdym bądź razie pojawia się sukces i warto w tym miesiącu spróbować swojego szczęścia właśnie jeśli chodzi o pracę. Bo tu się pokazuje właśnie, no, że jest duża szansa, no 100% bym powiedziała. Okej, ale to od Was zależy dużo, czy w ogóle wystartujecie, czy będziecie się starać o tą ofertę. Relacje, związki. Zobaczmy, pazik buław oraz karta śmierci. Więc jeśli chodzi o związki, no to tutaj faktycznie mogą być jakieś kwestie dzieci. Myślę, że może być tak, że zakończycie jakieś kwestie związane z dzieciakami. Może być też tak, że niektórzy z Was będą no, w relacji jakieś informacje przychodzić, wiadomości, które będą bardzo ważne. Niektórzy z Was będą chcieli zakończyć coś. Może niektórzy relacje będą chcieli zakończyć, inni może będą chcieli zakończyć, zacząć coś nowego. Inni mogą chcieć zakończyć jakieś sytuacje pomiędzy Wami a partnerem i zacząć coś nowego. To jakieś wiadomości, informacje mogą być przydatne. Ktoś z Was może mieć jakąś nową ofertę, nową propozycję, może wyjdziecie z jakąś inicjatywą, jakieś nowości w relacji się mogą pojawiać, ale pojawiają się właśnie zakończenia. No i oczywiście początki. Jakieś zmiany w relacji bym powiedziała i tutaj te zmiany korzystne dla Was, więc myślę, że tutaj całkiem pozytywnie będzie. Myślę, że się dogadacie, porozumiecie się w jakichś tu kwestiach, w jakichś sprawach. Jeśli chodzi o Osoby, które szukają relacji. Zobaczmy, 10 monet oraz karta umiarkowania. No to powiem tak, też możecie kogoś spotkać, to może być na jakiejś uroczystości rodzinnej, ale może też być też na jakimś spotkaniu z przyjaciółmi, a może być też na wyjeździe, jakimś na spacerze, możecie kogoś poznać, może w spa, na basenie, gdzieś na siłowni, gdzieś, gdzie odpoczywacie, ogólnie rzecz biorąc. Powiem tak, że no, ta osoba może wnieść dużo pozytywnych emocji w wasze życie w lipcu i tutaj pokazuje się umiarkowanie, czyli źle nie będzie, nie będzie też super, perfekt, dobrze, ale będzie fajnie. Jeszcze przy dziesiątce monet gdzieś jakaś akceptacja, być może rodziny polubią go, może to ktoś taki znajomy, to może być też ktoś z pieniędzmi, ale w każdym bądź razie pojawia się harmonia, relacje bardzo dobre, więc myślę, że przy umiarkowaniu jeszcze jakiś relaks, więc będziecie miło spędzać czas. Tak, jest szansa na poznanie kogoś. No i rada, zobaczmy radę. Radą jest dwójka mieczy. Powiem tak, ja bym powiedziała, żebyście się nie spieszyli z jakimś wyborem. Jeżeli będziecie mieć do czynienia w tym miesiącu z jakąś propozycją, ofertą, wybraniem z dwóch rzeczy, spośród jakichś dwóch ofert na przykład, to doskonale przemyślcie, co chcecie. Ja nie mówię, żeby nie podejmować wyboru, ale żeby się bardzo dobrze zastanowić, żeby poznać całość tego wyboru, żeby to nie było tak cząstkowo, tylko że czegoś nie wiecie i podejmujecie decyzję. Dwójka mieczy to karta taka, która mówi o tym, żeby podjąć decyzję, ale po zastanowieniu się, po przejrzeniu wszystkiego, po dowiedzeniu się powiedzmy 100% na temat czegoś, tak, czy kogoś, w zależności od tego, kogo, czego ta decyzja będzie dotyczyć. W każdym bądź razie podejmijcie mądre, rozważne, słuszne decyzje. No, zwłaszcza, że macie tutaj tą siódemkę mieczy w czwartym tygodniu lipca, więc tutaj w ogóle trzeba faktycznie dobrze się zastanowić nad jakimiś tutaj kwestiami. Do usłyszenia. Cześć!